Na takie komentarze. Włodek, czy ty wiesz, co to znaczy walić wiadro? Bo to było takie pytanie.
Wiesz co, to wie Adrian.
Adrian, wiesz, co to znaczy walić wiadro?
On jest inteligentny.
Roz, rozumiem, że mamy teraz porozmawiać o y, polityce narkotykowej.
Dokładnie, a gdzieś inteligentny jest. Wielu z nas, wielu tutaj pyta nas, wielu nas pyta, czy za, zalegalizujemy marihuanę.
Walić w wiadro? Patrzycie na mnie?
<laughs> Tak.
Dobra, dobra, posłuchajcie.
Dobra, bez odpowiedzi. Znaczy,
Będziemy prowadzili rozsądną i odpowiedzialną politykę także w tym zakresie, a polityka, która była w Polsce przez lata prowadzona, była mocno nieodpowiedzialna, tak? Bo to jest głupi pomysł, żeby ładować ludzi do więzienia za to, że mieli skręta z marihuaną w kieszeni. No po prostu, tak? I to, czego...
ja z Adrianem tak myślimy, Włodek się zastanawia, ale Włodek odpowie, co zabralibyście na bezludną wyspę.
De
Adam Stasiak.
depa, depenalizacja e, posiadania niedużych ilości marihuany wydaje się być rozsądna, ale ponieważ jestem najstarszy w tym gronie, to musicie jeszcze mnie trochę ponamawiać. Ale ponieważ jestem też otwarty, to może mnie namówicie.
Będziemy razem walić wiadro.